Tak sobie myślę, jest pogoda, dzisiaj nie pracuję, może pojadę nagrać jakiś odcinek o rowerze. Robi się ciepło już, słońce wyszło. Chyba pojadę. I w takich oto okolicznościach przyrody postanowiłem nagrać kilka słów o tym rowerze. Dlaczego taki rower? Dlaczego takim rowerem jeżdżę? Dlaczego nie powinniście kupować takich rowerów, jeśli tego nie zobaczycie? O co chodzi? Pytanie jest takie, czy rowery ze sklepu na D są do D? Otóż nie. Chodzi o to, że to jest rower, którego ja szukałem. Trafiła mi się okazja i kupiłem ten rower razem z trenażerem, też ze sklepu na D. I sprawa jest taka, że ten rower odpowiadał mi geometrią. Jest on na pierwszy rzut oka albo według specyfikacji ten rower jest dla mnie za duży. To jest rozmiar L. I według producenta tego roweru, według specyfikacji, ja według swojego wzrostu powinienem mieć rozmiar S. Ale wychodzi na to, że po przeczytaniu wielu opinii ten rower wcale nie jest dla mnie za duży. Oczywiście odrobinę pewne rzeczy musiałem zmodyfikować, no bo ten zasięg reach jest troszkę za duży. Musiałem skrócić mostek. Oczywiście sztyca prosta, możliwość regulacji tutaj musiała być, ale jest tak skonfigurowany, że nie męczę się na nim. Ma tutaj duży prześwit w tej ramie, co pozwala na zamontowanie kilku bidonów, dużej torby na przykład. Ten rower w oryginale W wyposażeniu seryjnym był na monoblacie. Był na monoblacie 48 i z tyłu kaseta 1228, jeżeli się nie mylę. Oczywiście przerzutka Shimano, taka tutaj gdzieś była przy kierownicy, taki wichajster fajny. Muszę przyznać, że całkiem, całkiem fajnie to chodziło. Jest to rower aluminiowy, on waży 11,5, 11,2, 3, coś koło tego w tym rozmiarze. 11 ponad kilogramów. Nieważne. Ten rower miał być przeznaczony do jazdy takiej gravelowej, takiej bikepackingowej. Oczywiście został skonfigurowany dosyć mocno. Oczywiście siodełko, kanapa, to jest sofa. Kierownica musiała zostać zmieniona, ponieważ mostek był tutaj, rurka na kierownicy była zupełnie cieńsza, 20 chyba tam, nie wiem, 8 czy 2, czy coś koło tego, więc zupełnie inny mostek. Był on w dodatku dosyć długi, więc ten zasięg był dla mnie niezbyt wygodny i tak dalej. Klamkomanetki oczywiście zostały zmienione, jak i cały napęd. Rower dostał napęd przerzutki Shimano Sora. To zdaje się szosowa przerzutka, klasa szosowa, a tutaj właśnie widać Shimano Sora 9-biegowy. Kaseta poszła o zasięgu 11,32, czyli taka typowa szosówka. Suport zmieniłem na Shimanowski. Są dwa blaty 22 i 36. To mi pozwala na bardzo fajną jazdę. I nie był to przypadkowy napęd, ponieważ no wiedziałem, czego potrzebuję, bo już trochę jeździłem wcześniej, więc wiedziałem, że to mi się sprawdzi. Przednia przerzuteczka też Shimano Sora, klamkomanetki Shimano Sora, także kierownica jakaś używana, mostek zupełnie inny też od roweru ze sklepu na D, o długości 70 mm. Tak w ogóle to jest to Triban RC100. Zostały obręcze te same, ale zmieniłem opony. Opony Schwalbe założyłem 32, to jest Marathon Plus. Mają najwyższą ochronę 5 mm anttyprzebiciową. To są takie szosowo-trekkingowe, takie semisliki, nie wiem jak to nazwać, trochę się ubrudziło, bo wjeżdżając tutaj trochę miałem pod górę. O, po takim terenie jechałem i też chciałem pokazać, że ten rower w takiej konfiguracji Z takimi oponami po takim terenie świetnie sobie radzi. Oczywiście klocki wymieniłem na trochę większe, są takie dwuczęściowe, jakaś tam podwójna twardość tej gumy z takimi nacięciami, które niby mają trochę pomagać przy nawierzchni mokrej. Także ogólnie to się sprawdza. No nie hamuje, wiadomo, tak jak tarczowe, nawet mechaniczne, bo nie może tak hamować, no ale jakoś tam hamuje. Hamulce są seryjne i rower się spisuje świetnie. No i ten rower był po to kupiony, po to skonfigurowany, żeby mógł jeździć takie trasy bikepackingowe z torbami, z sakwami i tak dalej. Tutaj był bagażnik i różne torby i tak dalej. Ciekawa rzecz, ten rower nie ma tutaj haka, przerzutki. Hak jest zintegrowany z tylnym widelcem. No i w przypadku złamania się, przewrócenia się, pęknie prawdopodobnie bądź ta śruba, bądź przerzutka, ale ona nie jest droga, w razie czego z drugiej strony rozkuwacz, ostre koło i wracam do domu, bądź jadę dalej na ostrym kole. I ten rower jest jakby przez producenta, tak mi się wydaje, nawet chyba gdzieś to wyczytałem, że on jest trochę jakby przeznaczony do takiej późniejszej konfiguracji, na taki niby rower gravelowy trochę. Można by z niego zrobić. Oczywiście dając większe, szersze troszkę obręcze, można z powodzeniem wrzucić byłoby tutaj, tak myślę, oponę jeszcze szerszą. 40 śmiało by chyba weszła, bo tutaj jest sporo miejsca. I mógłby być z tego taki no prawie rasowy gravel. Można oczywiście byłoby się pobawić i zmieniając widelec założyć z mocowaniem na hamulce tarczowe. Byłyby to mechaniczne, choć żeby była tańsza wersja, po prostu mechaniczne. Również wydając trochę więcej kasy, mogły być też i hydrauliczne, ale myślę, że nawet mechaniczne by się dobrze sprawdziły. Do tyłu też są jakieś tam takie mocowania, które by pozwoliły założyć hamulec tarczowy także. Trzeba było oczywiście zmieniać tam parę rzeczy, ale da się to zrobić. Ja stworzyłem ten rower z myślą, żeby to był taki rower szosowo-gravelowy, między szosą a gravelem. Taka trochę hybryda. Nie chciałem, żeby to była typowy gravel. Nie chciałem też, żeby to była typowa szosówka, chociaż jeździ jak szosówka. Te szersze opony z takim bieżnikiem nie powodują jakby takiego wielkiego oporu toczenia się, mają dobrą przyczepność, dobrą wygodę. Świetnie się to sprawdza.
Dobrze się jeździ i przede wszystkim wygodniej i trochę też bezpieczniej. Natomiast w terenie lekkim czasami ten rower w takim, to nie jest taki lekki nawet teren. On sobie świetnie radzi. Oczywiście nie używam go do jazdy po takim terenie, ale zawsze istniała taka możliwość, że jak gdzieś będę musiał zjechać z szosy, a głównie szosami jeździłem, a czasami droga była kiepska, po prostu nawierzchnia, kiepska nawierzchnia asfaltu, bądź trzeba było zjechać na drogę szutrową, jakimś skrótem, cokolwiek by się miało dziać, to ten rower miał mi pozwolić właśnie na przejazd taką drogą. No i tak go skonfigurowałem i tak to jest. Rower jest ogólnie tani, świetny, według mnie świetny. Ja takiego po prostu roweru szukałem i znalazłem. Dla mnie nie ma znaczenia tutaj ta naklejka, że tutaj pisze coś takiego, że jest ze sklepu na D. To nie ma znaczenia. A gdybym tutaj miał naklejkę jakiejś innej firmy znanej, renomowanej, uznanej i drogiej, nie spowodowałoby to wcale, że miałbym większą radość z jazdy. Absolutnie nie. Niczego by to nie zmieniło. Specjalnie tu przyjechałem, żeby też niektórym pokazać, że na takich oponach, na takim rowerze, z takimi przełożeniami, choć to są przełożenia <clears throat> korba i zębatki, przednie są, blaty są od przerzutek górskich rowerów. Natomiast Shimano Sora 9-biegowa, 9 przełożeń, świetnie się spisuje, świetnie daje radę. Ja po prostu czerpię z tego, jak to się mówi, jak młodzi mówią, fun i cieszę się tą jazdą i o to tutaj chodzi. I po to jest ten odcinek nagrany, żeby właśnie ludziom pokazać, że takim rowerem można świetnie daleko i jeździć. Może być zabawnie, może być przyjemnie. No i teraz dla kogo taki rower jest? Otóż taki rower nie jest dla każdego. Nie jest dla tych, którzy chcą, że tak powiem, szpanować, którzy chcą jeździć bardzo lekko, wydają kupę pieniędzy po to, żeby ten rower był lekki, żeby miał fajne komponenty, żeby ładnie wyglądał, żeby się fajnie spisywał i tak dalej. Otóż ten rower to ma większość z tych rzeczy. Świetnie się spisuje, nawet na takiej właśnie nawierzchni, po której tutaj przyjechałem. Nie musi być to rower za nie wiadomo jakie pieniądze. I nie jest on dla kogoś, komu zależy na naklejce, która jest na ramie, na komponentach drogich. To jest rower do tego, żeby spędzać na nim świetnie czas, eksplorować teren, który pozwoli w takiej przynajmniej konfiguracji jak moja, pozwoli na świetną jazdę i na fajną zabawę. I o to tutaj chyba w tym wszystkim chodzi.
No, myślę, że to pozwoli, ten krótki filmik pozwoli wyjaśnić pewne sprawy ludziom, którzy jeszcze nie są zdecydowani, którzy się może wstydzą i tak dalej, bo to taki rower, bo ze sklepu na D, pewnie jest do D. Niestety tak nie jest. Ja uważam, że to jest świetny rower. Na potrzeby, jakie miałem, to właśnie takiego roweru szukałem. I nie było go wcale łatwo znaleźć, <laughs> wbrew pozorom, ale go znalazłem. Rower ma jeździć, ma być funkcjonalny dla mnie i ma sprawiać radość, frajdę z jazdy, a nie tylko wyglądać. I ten rower właśnie taki jest. No, to na tyle. Zrobiło się gorąco. Teraz już jest trochę dużo, dużo cieplej. Już jest dosyć gorąco. Tym bardziej, że wjechałem na górę też. Jestem no trochę wysoko. Nie tak bardzo, ale trochę wysoko. Więc taki krótki odcinek postanowiłem nagrać o tym rowerze. I to słonko takie fajne, tak ładnie grzeje już. Dobra, będę kończył. I kiedyś zrobię następny filmik o drugim rowerze. Myślę, że będzie ciekawa też propozycja.